Witajcie moi mili. Dziś zapraszam Was na film o masażu kamieniem Gua Sha. Pokażę Wam masaż, jaki ja sobie wykonuję, jaki podpatrzyłam w internecie, co daje ten kamień. No i zaczniemy sobie od przeciwwskazań, ponieważ one są również bardzo ważne. Nie należy stosować tej terapii na uszkodzoną skórę, na duże pieprzyki, siniaki, rozległe zmiany trądzikowe oraz trądzik różowaty i w ogólnym złym stanie zdrowia, przeziębienie czy jakiś mocny ból głowy, kiedy po prostu się źle czujecie. Jak do każdego masażu potrzebujemy nałożyć coś, po czym ten kamień będzie się ślizgał. Tutaj mam właśnie takie serum z peptydami i na oczyszczoną skórę twarzy będziemy właśnie je nakładać, ponieważ ono daje mi właśnie taki lekki poślizg, a kiedy potrzebuję większego, to po prostu sobie go dołożę. Najpierw oczywiście umyłam swoją twarz, następnie nakładam serum, nie zapominając o szyi, bo tam też będziemy wykonywały masaż. Jest to bardzo ważne, aby nigdy tego masażu nie wykonywać na sucho, ponieważ naciągniecie sobie po prostu skórę. Teraz pokazuję Wam, jak tego kamienia nie należy używać, czyli nie pod kątem 90 stopni, tylko zawsze tak na płasko. I zaczynamy od najbardziej płaskiej części tego kamienia. Głaszczemy dosłownie, bo to powinny być takie głaskające, wolne ruchy, relaksujące, mniej więcej od linii obojczyka aż po linię żuchwy. Jak widzicie, robię ten masaż na razie z jednej strony. Teraz przejdziemy na środek i tym takim wgłębieniem powolutku dojeżdżamy aż do brody. Od początku szyi aż do brody. Powtarzamy takie ruchy mniej więcej od 5 do 10 razy. To ma być relaksujące, nie śpieszymy się, możemy sobie załączyć jakąś fajną muzykę do tego. Widzicie, ja tutaj automatycznie oczy mrużę, chociaż muszę patrzeć w podgląd, czy wszystko się nagrywa. I przechodzę na drugą stronę i znowu tą płaską częścią masuję drugą część szyi. Rodzajów masaży kamieniem Gua Sha jest bardzo dużo. Ja tutaj Wam pokazuję akurat te części, które ja sobie chciałam wymasować i sposób, w jaki ja je masuję. Przechodzimy na linię żuchwy i jeżeli chodzi o twarz, to najpierw zrobię sobie całą prawą stronę, a dopiero potem będę przechodzić na lewą. Widzicie, tutaj używam tego wgłębienia znowu i przejeżdżam od brody aż gdzieś tam po początek ucha. Przytrzymuję sobie też skórę, teraz przechodzimy troszeczkę wyżej i tą nieco zaokrągloną częścią masuję od kącika ust znowu aż do środka ucha mniej więcej. Przejeżdżam sobie spokojnie, gdzieś około 10 razy. Przytrzymuję sobie nieco skórę, żeby jej nie naciągać, jak widzicie. Biorę sobie teraz płaską część i mniej więcej od początku płatku nosa aż do końca ucha, teraz tak to wychodzi.
Zmieniamy stronę kamienia na tą taką wypukłą i przechodzimy w okolice kości jarzmowej. Taki masaż ma bardzo wiele zalet. Jeżeli wykonujemy go regularnie, on ujędrnia naszą skórę. Skóra jest dotleniona, poprawia się krążenie, lepiej wchłania wszystkie składniki odżywcze, które później na skórę nałożymy. Dodatkowo jest to niesamowicie relaksujące. Jeżeli na przykład włożycie ten kamień do lodówki albo do zimnej wody, on fajnie Wam rano usunie obrzęki, takie, które na przykład mamy często, kiedy wstaniemy prosto z łóżka. Naprawdę uważa się, że gua sha to jest najlepszy sposób, masaż tym kamieniem to jest najlepszy sposób na zachowanie tak zwanej wiecznej młodości. Teraz przenosimy się w okolice czoła. Miejsce, gdzie możecie nabyć ten kamień, jak również to serum peptydowe, napiszę Wam pod spodem jak zwykle. Tutaj masuję sobie miejsce, gdzie powstaje lwia zmarszczka i warto temu miejscu akurat poświęcić troszeczkę więcej czasu, zrobić więcej niż 10 powtórzeń. Tym bardziej, że jest to naprawdę bardzo relaksujące. Ja uwielbiam ten rytuał, fajnie sobie zapalić świeczki, puścić jakąś fajną muzykę. Drugą część twarzy wymasowałam sobie poza kamerą, ale tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać, jak można wymasować sobie bruzdy nosowo-wargowe. Takich miejsc na twarzy oczywiście, które można masować, jest wiele więcej. Ale to już na tyle dziś. Do zobaczenia. Pa, pa!